Witajcie! W dzisiejszym filmie chcielibyśmy Wam przedstawić kilka nowości, jakie pojawiły się na serwerze Calm Story. Giełdy na serwerze powróciły. Teraz możesz śmiało wystawić swoje auto, ustalić cenę, a także zaznaczyć opcję kupna offline, jeśli chcesz, żeby auto kupił gracz, gdy nie ma ciebie na serwerze. Od teraz na serwerze możecie zakupić własny pojazd, nawet kiedy gracza nie ma na serwerze. Wystarczy, że naciśniecie klawisz F trzy, a następnie klikniecie myszką na pojazd. Wtedy pojawi Wam się panel interakcji, gdzie będziecie mogli zakupić pojazd. Na serwerze została dodana ulepszona wersja karoserii. Żeby to zrobić, wystarczy, że wejdziesz w panel F pięć, przejdziesz do zakładki ustawienia i zaznaczysz opcję. Pogoda na serwerze zmienia się automatycznie co jakiś czas. Nowością, jaka została dodana, są opady deszczu i burze. W biznesie Tuning Cars można od teraz zobaczyć podgląd przyciemnianych szyb i maskownic. To na tyle aktualizacji w dzisiejszym filmie. Widzimy się niebawem w kolejnych aktualizacjach. Do zobaczenia!